Na wierze katolickiej jest zbudowana Polska. Na krzyżu Chrystusowym. Dlatego tu jesteśmy. Zapraszamy wszystkich do modlitwy.
Każdy, kto obserwuje, co dzieje się teraz w Polsce, co działo się w Europie, co dzieje się na świecie, widzi, że, że następuje zmasowany atak na Kościół katolicki, na nasze wartości. My w końcu musimy stanąć murem za naszymi wartościami. Murem, tak jak już niejednokrotnie staliśmy jako Polacy, bo przecież y, trzeba tu przypomnieć, że broniliśmy niejednokrotnie Europy przed barbarzyńcami, przed bolszewizmem. Teraz tak samo musimy stanąć, żeby obronić no już Europę, ale przede wszystkim teraz nasz kraj, na który cała Europa patrzy, co ta Europa katolicka, co się tutaj będzie działo, bo pozostaliśmy jako ostatni bastion katolicyzmu. I dlatego tutaj przyszliśmy, żeby z różańcem w ręku modlić się przede wszystkim za tych, którzy zbłądzili, za tych, którzy poszli za tą e, z, zwodniczą, szatańską ideologią L G B T, a także za tymi, przede wszystkim za, modlić się w intencji tych, którzy, którzy zbłądzili, którzy przychodzą tutaj dla, dla zabawy. A to jest tylko pewien pozór. Tu nie chodzi tylko o zabawę, tu chodzi o odwrócenie całego Bożego porządku. Tak jak tutaj widzieliśmy, przechodzili, cieszyli się, tańczyli, radośni, młodzi ludzie. Ale ci ludzie ulegają potem y, dalej, idą w to wszystko, dalej w to wszystko brną i, i stają się nieświadomie właśnie sługami szatana.
Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Przyjechałam z Ukrainy, bo Polskę bardzo kocham, mają w sercu. I, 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 i właśnie przyszłam na tą akcję po prostu, żeby się pomodlić za tych wszystkich e, grzeszników. No po prostu mi bardzo ciężko na to patrzeć. Ja to po prostu nie wytrzymuję, nawet tutaj się rozpłakałam od tego, po prostu bardzo mi jest przykro od tego, że my tracimy młodzież, tracimy takie wspaniałe pokolenie. Przyszłam się pomodlić, żeby oni się nawróciły, wszyscy.
Byliśmy dzisiaj świadkiem na rynku starcia dwóch cywilizacji. Jedna to cywilizacja łacińska, chrześcijańska, a z drugiej strony przechodzili ci, którzy nieśli za sobą cywilizację neobarbarzyńską. Ale wśród nich było bardzo wiele wspaniałych młodych ludzi, zagubionych, nieszczęśliwych, którzy pokazywali mi swoje kartki, że mamy kochać wszystkich. I ja bardzo bym chciała, żeby to hasło, o którym oni mówili, żebyśmy naprawdę kochali wszystkich, a nie wybranych. Żeby nie było tak, że jest jakaś grupa uprzywilejowana, a reszta się nie liczy. My mówimy po tej stronie cywilizacji chrześcijańskiej, że jesteśmy od tego, żeby każdego człowieka szanować, bo my szanujemy każdego człowieka. Ogromnie nas boli to, że dzisiaj jest grupa ludzi, która mówi, że tylko jedną grupkę ściśle określoną, zwłaszcza pod konte- w kontekście ich e, e, stosunku do seksu mamy w jaki sposób szanować. To nieprawda. Wszyscy ludzie są godni szacunku. Wszyscy ludzie są godni tego, żeby ich kochać. I my tych ludzi z tamtej strony, tych pod kolorowymi, różnokolorowymi szmatkami zapraszamy do nas. My mamy bardzo otwarte serce. My po tej stronie, stojąc przy kościele, mówiliśmy jednym głosem do wszystkich Polaków. Szanowni Państwo, witajcie wśród nas, szanujcie naszą tradycję, a będziemy wszyscy w zgodzie żyli.
Środowiska L G B T domagają się legalizacji związków homoseksualnych, legalnej aborcji.
Mamy jako katolicy miłować człowieka, a nienawidzić grzechu. I to jest nasza odpowiedź na to, co się dzieje w Polsce teraz. Na profanację, na ataki na proliferów, na wartości chrześcijańskie, na nasze świętości. Nie wychodzimy z agresją, wychodzimy z miłością, wychodzimy z modlitwą. Jako chrześcijanie uważamy, że najlepszą drogą dla ludzi z ruchu L G B T jest nawrócenie. I tego im z całego serca życzymy. Życzymy tym młodym ludziom, żeby Bóg ich przytulił do serca. Najlepszą drogą do Boga, jaką znamy, jest Maryja. I dzisiaj tutaj z różańcem w ręku broniliśmy naszych wartości, ale modliliśmy się z całego serca o nawrócenie tych, którzy szli przed nami i nam złorzeczyli. Ale my ich mamy kochać i staramy się zrobić to, jak najlepiej potrafimy.
W Australii para homoseksualistów, Mark Newton i Peter Trong, adoptowało chłopczyka tylko po to, aby regularnie wykorzystywać go seksualnie. Para gejów po raz pierwszy zgwałciła noworodka, gdy ten miał dwa tygodnie.
Właśnie tak bardzo spontanicznie żeśmy przechodzili, chcieliśmy się pomodlić w Kościele Mariackim. Widzieliśmy, że jest, że jest wspólna modlitwa publiczna i wydaje mi się, że to jest bardzo ważne, żeby pokazywać, że ludzie młodzi się dzisiaj modlą, że świadczą o wierze, że są wartości, które, które po prostu, których, które warto wyznawać, które, których większość ludzi też w Polsce wyznaje i nie ci, którzy najgłośniej krzyczą i najwięcej prowokują, to nie oni są um, tymi, którzy, e, którzy jakby w tym wszystkim przeważają.
Już od przedszkola chcą uczyć dzieci o masturbacji i pokazywać, jak założyć prezerwatywę. Niewiele starszym, dziewięcioletnim dzieciom zamierzają prezentować, jak wygląda homoseksualny stosunek płciowy.
Matka Boża, która jest królową Polski, została królową Polski dlatego, że sama tego chciała, sama o to poprosiła, a my jako Polacy ustami naszych przodków złożyliśmy przysięgę i przyjęliśmy ją jako królową naszego kraju. I teraz tak, ktoś znieważa naszą królową, czy mężczyzna może milczeć w momencie, gdy ktoś obraża, znieważa kobietę, którą on kocha i która jego kocha? No bo przecież tęcza, ta pseudotęcza, ona nie symbolizuje żadnej nadziei, nie symbolizuje żadnej tolerancji, ona symbolizuje zgodę na grzech, na trwałe bycie w grzechu, w grzechu śmiertelnym. I umieszczanie takiej pseudotęczy w aureoli Matki Bożej to jest zniewaga, to jest policzek. My stajemy w obronie naszego Kościoła i naszych pasterzy, i naszych dzieci. Natomiast ci wszyscy, którzy uczestniczyli w tych pseudoparadach, to gdyby czytali Mickiewicza, to znaleźliby w trzeciej części Dziadów taki piękny fragment, kiedy kapral opowiada. W czapce kartka łacińska, słowa nie wiem czyje, vivat Polonus unus defensor Mariae. I jak pan widzi, ja tym słowem żyję.